Cześć! My nadajemy jeszcze z łóżka, ale wstajemy już z Elzą, bo wujek zrobił nam kawę. To znaczy kawę mi i sobie, nie Weronice. Bo Weronika nie pije kawy, tak? Także kawusia już jest gotowa dla wszystkich. E, Weroniczka nie wiem, czy zostaje w łóżku, czy nie, czy wstaje razem z ciocią. Wstaje.
Piękną ciepłą ciotę.
Co? Dziękuję. E, Weronika oczywiście spała tutaj za ścianą w drugim pokoju, ale przybiegła przed chwilą i tak, ciociu, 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 taka cieplutko, muszę się ogrzać. <laughs> Bo ona już łobuzuje z godziną się bawiła prezentami, które wczoraj dostała od aniołka. My właśnie się ubieramy i słuchajcie, pierwszy zaczynamy standardowo od Weroniki. Przed świętami byłam w Penneysie, ponieważ chciałam jej kupić jakieś cienkie rajstopy do pięknych, świątecznych kreacji. I wybrałam rajstopy dwupak siedem osiem lat. Weronika skończyła osiem, ale ona jest drobna dziewczynka, szczupła, także przypuszczałam, że ten rozmiar jak, najpra- jak najbardziej się sprawdzi. Słuchajcie, jakie było moje zdziwienie, jak ja teraz otwieram te rajstopy i pytam się Weroniki: Weroniko, które chcesz? Złote czy białe w złote kropeczki? Weronika mówi: ciociu, ja chcę złote. Tutaj mamy pas i jedziemy w dół po długości nóg. Dół, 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 dół. O, białe się już skończyły, ale złotych ciąg dalszy. <laughs>
Ja tego nie będę na sobie miała. To jest dla cioci Ani.
Te są dla mnie, te są dla Weroniki z działu dla dzieci.
Coś się chyba pomyli.
Coś się w Primarku pomylili i pomieszali rozmiary. No ale trudno. Złote dla cioci, białe dla Weroniki, proszę. A ja jeszcze wam pokażę na przykładzie tych złotych. Weroniczko, stój grzecznie. Eee, dobra, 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 dobra. Są paluszki. Rajstopy dla Weroniki po samą szyję.
Co to ma być?
Rajstopy, ciepłe rajstopy z wysokim stanem. Dominik stwierdził, że te złote to są z wysokim stanem.
<laughs> Nie ma.
Zobaczcie, jaki postęp, ile już Weronika ułożyła z małą pomocą wujka, naprawdę minimalną. Weronika, jestem bardzo dumna z ciebie, przepięknie.
Patrzcie na to!
Czekaj, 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 bo żeby było ją widać. O, teraz.
Uhu.
To jest sowa, tak?
Aha.
Sowa. Tutaj jest postać z Zamku Elfów.
Nazwałam ją Auna. To jest Nadia.
Nadia, tak?
Emily Jones.
Emily Jones.
A. I Skyra.
Pięknie, Skyra.
A Skyra jeszcze ma.
Diadem, tak? Nie wiem, czy tak można to nazwać, ale tak mi się kojarzy.
Hmm.
Pięknie, pięknie. W ogóle Weronika jest bardzo utalentowana.
Dziękuję.
Muszę przyznać, że jestem w szoku, bo ja nie wiem, czy ja bym dała radę taki zamek złożyć. Oczywiście on nie jest jeszcze całkowicie złożony, bo tutaj jeszcze brakuje elementów, ale składała łącznie ile?
Z dwie godziny, dwie i pół? Licząc wczoraj i dzisiaj?
Wczoraj? No. Nie, wczoraj, wczoraj z dwie godziny było.
No dzisiaj ile?
Dzisiaj, no, no z godzinę.
Ile jest pół? Godzina? No między dwie i pół a trzy godziny, także wydaje mi się, że naprawdę e, zamek już jest w dobrym stanie. Coś zaczyna się tu nam pojawiać. Wiecie, że wczoraj wieczorem dopiero sobie przypomniałam o tej świątecznej nakładce. Tak siedzę, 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 patrzę na tą świecę i mówię do Mika tak, że to był najlepszy wybór, jeżeli chodzi o zapach, bo od ostatnich kilku miesięcy to jest najintensywniejsza świeca, jaką kupiłam z YankeeCandle. I tak siedzę, siedzę, siedzę i sobie tak myślę, kurczę, przecież ja mam nakładkę w bałwanki świąteczną. No i nałożyłam, a powinna już tutaj być przed świętami, no ale w moim wieku czasami się ma sklerozę. A teraz wam pokażę, jak pięknie wystrojona jest Weronika. Ma czarną sukieneczkę, to jest sukieneczka z wyprzedaży z tamtego roku ze sklepu Next. Czerwone bolerko z czerwoną taką świecącą nitką.
Nie lubię kolor.
E, rajtuski, które są akurat w sam raz, czyli te pięć, sześć białe w, w złote kropeczki.
Nie tamte złote.
Nie, tamte złote nie, bo tamte złote bym miała po szyję. I zobaczcie te pantofelki, ja wam pokazywałam je w którymś vlogu, jak wróciliśmy z zakupów, że kupiłam jej takie ładne pantofelki właśnie do takich balowych sukienek. I te pantofelki są superaśne, co? Podobają ci się? Tak, ja się bardzo cieszę, że ci się podobają.
Właśnie, kochani, ja, ja chcę, żeby zawsze były święta, żebym mogła być na cioci Ani vlogmasach.
Czekaj, no. A, chciałabyś być na moich vlogmasach, dobrze, ale pięknie wygląda, prawda? Zresztą Weronika bardzo lubi chodzić w sukienkach, także wielki kciuk za to, bo wiem, że nie każda dziewczynka lubi chodzić w sukienkach, ale ona akurat lubi, ale to chyba dlatego, że od małego często nosiła i się przyzwyczaiła do sukienek, tak? Bo ciocia Aga nie za bardzo za sukienkami. Po powrocie do domu, w tak brzydką pogodę, oczywiście kawka. Słuchajcie, u nas są święta po wodzie. Nie ma śniegu, ale na to nie liczyłam.
Nie ma po lodzie.
Ale liczyłam, że nie będzie padać i słuchajcie, dobrze, że nie myłam rano włosów, bo wczoraj myłam, tylko sobie tak zwinęłam, pokażę wam później, bo pogoda jest okropna. I szkoda byłoby mojego czasu na układanie, prostowanie i wyciąganie na szczocie. Także robimy kawę. Weroniczka kawy nie pije. Trzy kawy na pewno. A dla ciebie co? Herbatkę?
Hmm, Kubusia.
Chcesz her... Kubusia chcesz? To Kubuś stoi tam, bo nie, nie wypiłaś przed wyjściem.
Jej.
Dobra, bierzemy się za pyszną kawę i ciacho świąteczne. Jedna czarna i jedna waniliowa. A ty, operator, jaką kawę chcesz?
Czarną.
Czarną. Rosabaja może być?
Obojętne.
Albo tu mam taką ładną, świąteczną, złotą, co?
Może być.
Czyli co? Robimy kawę.
Face all that you can. When your hope starts fading, you gotta stop waiting. You gotta start making a plan. When you feel like breaking down.
I jeszcze zanim zniknie z klosza, chciałam wam pokazać nasze ciasto. Tutaj mam piernika, którego piekłam, przełożyłam powidłem. Tutaj jest ciasto chałupowe, które piekliśmy wraz z operatorem. I tutaj z tej foremki, które, z której wybuchły prawie te pierniki, obcięłam i takie fajne y, mamy pierniczki w kształcie buta, ciasteczka i choinki i posypałam je cukrem, pudrem. Także tak się prezentuje nasz klosz z ciachem i zabieramy się za szamanie, bo powiem wam, że ślinka mi cieknie i na chałupowego, i na piernika. Weronika, jaki sobie życzy?
Pierniczka? Proszę, jaka próba podejścia mnie. Co przed chwilą mi zaproponowałeś?
Mały meczek w FIFA szesnaście na Xboxie.
I co jeszcze powiedziałeś?
Że mamy równe szanse, bo ja też nie grałem w piłkę nigdy na konsoli.
Wiecie, jaka taktyka, jak mnie podchodzi, żebym się zgodziła? Wiesz, ja też nie umiem, spróbujemy, będziemy mieć równe szanse. Więc mam dla ciebie informację. Nie, nie gramy w święta na konsoli.
Aha, dobrze.
O,
O!
ja chciałam w Minecraft pograć.
O, jak mi przykro!
Ciociu!
No, musisz poczekać. A jak idzie ci z zamkiem?
Eee. Dobrze.
No to super.
O. Za chwilę, za, za chwilę sprawdzimy, jak, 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 jakie są efekty twojej pracy.
Może jak...
I będę mogła w Minecraft grać?
Nie.
A.
O, how sad is that?
<laughs> Kiss me.
No.
Kiss me.
Patrzcie, jak moja żona nalewa mi o barszcz.
Nie, no to niechcący.
Tak, tak nalała mi właśnie barszcz.
Chciałam ci dolać troszeczkę więcej, bo wiem, że lubisz. No i jak już, jak już niosłam, to mi się rozlało.
Tak byle jak, byle by było i to na...
Nieprawda.
Przy świątecznym stole, tak.
Nieprawda, ładnie nalałam, proszę. Tylko po prostu, no...
No sobie ładnie.
Proszę patrzeć na mój talerz.
Zobacz Weroniczki. Koweczka jest ziemniaczkami, bo ona nie lubi ani fasoli, ani nie lubi uszek.
A mój utytlany, zamiast to... W...
Mi się podoba.
Tak, bardzo, bardzo.
Nie uwierzycie, do czego mnie namówili i przekonali, ale zaznaczam, nie przekupili.
Nie.
W żaden sposób.
A ja nie gram, ja tylko patrzę.
Trochę mi pomagasz. Uhu! Jest flip.
Czy wy to widzicie?
Okej. Yeah. I patrzcie!
Dałam się przekonać, ale zobaczcie, jak, nie, jak, jak tutaj nie dać, jak tu takie dwa wariaty siedzą.
Patrzcie! Świnia!
Pozytywne.
Patrzcie tam, bo tam jest świnia.
W zagrodzie.
<laughs> Nie!
Mamy świnia. Będzie, będzie boczek.
Boczek! O nie, mój piesio! O, piesio! Ja mam pieska w tej grze. Chodźmy, piesio.
Tylko chyba ten twój pies tonie.
Bo ci się utopi.
Nie! <laughs> Nie, to się... Piesio!
Dobra.
Dobra, pies.
Jakie wrażenia, bo to chyba to twój pierwszy raz.
On mi zrobił dom.
Szczerze? Szczerze?
Szczerze.
Szczerze? No to nie gra dla mnie.
No nie, bo biedny Dominik musiał oddać pada i <laughs> został włączony w granie w Minecrafta, a chciał grać w FIFA.
Wow. Dobra.
To nie gra dla mnie, nie, nie.
Ja teraz...
Nie. Nie wiem, czym się wszyscy jarają tutaj, ale o gustach się nie dyskutuje.
O, krawa, krawa, krawa.
Każdy lubi co innego, także...
Ja mam... Ja lubię Minecraft.
No, <laughs> widać, nie?
Pie, pieska zgubiłam swojego.
No to bardzo lubisz.
No.
Wow, wow.
A to by się jak podoba młoda?
Tak strasznie. Tak strasznie, strasznie, strasznie.
Strasznie ci się podoba?
No w sumie reakcja piskowa to była tylko i wyłącznie na ten jeden prezent z trzech.
Krzyczałam.
Mhm.
U, krowa, krowa, krowa.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Gdzie mój stolik? Matko Betty!
Yeah!
Betty zamiast stolika!
To łóżko! Woohoo!
Weronika sobie zażyczyła dzisiaj, czy możemy spać przy choince, bo ona tylko raz spała przy choince i bardzo nas prosi, żebyśmy spali przy choince. A z kim chce spać? No oczywiście z wujkiem i z ciocią. Ale ciocia z racji tego, że ma e, od dłuższego czasu problemy z kręgosłupem, nie może spać na ziemi, ale będzie spała tutaj wyżej na sofie, a Weroniczka będzie spała z wujkiem na ziemi, także...
Kochani, zobaczcie to!
Dobra, tyle, bo za chwilę uderzysz nogami w stolik i będzie dopiero problem.
Nie, to jest... Weronika, nie. To są już głupie wygłupy twoje.
No i wujek ma rację, nie wolno już tak robić. Także dzisiaj śpimy tutaj, znaczy tu śpi operator, tu śpi Weronika, ja śpię tam, bo tak jak wam powiedziałam, miałam chory kręgosłup i nie mogę spać na twardym. Także co, dzisiejszy dzień dobiega końca. Ja jeszcze może nie idę się myć, operator się jeszcze nie idzie myć, ale jeszcze sobie posiedzimy. Weronika niech już się spokojnie położy, niech sobie ogląda, akurat leci Kevin sam w Nowym Jorku, tak, dwójka.
Nowym Jorku.
Żegnamy się, pa! Hej! Żegnamy się!
Pa!
<laughs> Wujek, żegnamy
Szkoda, że...
Bye.
się!
Bye.
Pa!